Pa jak Ewa Ewa w prawo, w prawo Ewa! O kur...
Nie zbiera się takim ludziom narty, niech sami podejdą.
Zbiera się, zbiera się. Co to znaczy, co to za ludzie, co? Inny człowiek? Zwierzę?
Możesz tu przyjść normalnie i się tak nie zachowywać, bo ja z tobą nie skończyłem gadać.
Nie krzycz na nią, ona jest w szoku, Patryk.
No ale to co ona odwala? Idzie środkiem stoku, bez nart założonych.
No wiesz, nie musisz cały czas atakować.
Zaraz znowu ktoś ją walnie, to ona w ogóle jest po prostu, ona jest niereformowalna, ona się obraża jak dziecko i idzie.
Ej, policja idzie, słyszysz?
Tak, albo karetka.
Po kogo?
Panowie zamówili już.
Nie pierdol. Ej, a bierze się szalik na narty, czy nie? Ej, bierzecie szalik, czy nie?
No co ty?
No i nie wiem, jak bardzo, bardzo będzie wiać, jak będziemy zjeżdżać. Myślisz, że niepotrzebny szalik?
Gdzie? W życiu nie zjeżdżałem na snowboardzie ze szalikiem.
Tak? Ja nie pamiętam właśnie.
Nigdy.
Wydaje mi się, że może mi tak wiało, że...
Nawet kominiarki nie mam. A gogle, kurde, właśnie.
Ty, ale ta deska jest taka lekko, ona cię utrzyma? Strasznie lekka jest.
Czemu? No fajne jest, nie?
No leciutka, ona tak do freestylu chyba, czy nie?
Tak, no.
Mi się właśnie, bo tak coś kojarzy.
Freeride freestyle.
No, że bardzo lekka, że do freestylu. Dlatego mówię, czy cię ona utrzyma. Co, kijas? Narty bierzesz? A ile ważysz?
Ze 8?
108?
10?
Czekaj, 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 czekaj. Teraz. O. Git?
No.
No i zobacz, jak ludzie generalnie patrz, podchodzisz tak jak będziesz patrzył przed tobą, ale po prostu stoisz w miejscu, siodełko cię ten i siadasz i siedzisz.
A jak spadnę stamtąd?
Nie dasz się spaść.
Czy prawa, czy lewa to ma znaczenie?
Są takie same. Narty są identyczne.
Pewno?
Tak.
Nie brzmi żadnego tego.
Chyba że profesjonalne jakieś, ale te normalne są identyczne. Ej, ale ty masz małe narty, Ewka. Łatwo ci na nich skręcać będzie. Kurwa, jak to się wpinało? Ja nie pamiętam.
Tutaj była taka ośmiała
Jakoś tak? O! Dobra, chyba git. Idź za pają, kijek. Ja za Robercikiem, a ty za pają.
O, już czuję to.
On bez ręka... Ty nie masz rękawiczek, kijek?
W kieszeni mam, ubiorę na tym, na wyciągu.
A, dobra. Dobra.
Jeszcze się kolki napiję. Czy jak to tak bez kolki na wyciągu?
Oho, Robercik. Dobra, Robercik da radę chyba. Elegancko. Dobra, plecaka nie wyjebało teraz. O, tu jest ta ośla łączka, ale właśnie dziwne jest to, że na tą oślą łączkę po orczyku trzeba wjeżdżać. Jak ktoś ma się nauczyć z niej zjeżdżać, jak na orczyku nie umie?
Ale z drugiej strony jest taśma.
Ty drugą. Słucham?
Z drugiej strony jest taśma.
Jest taśma?
Tak.
A to nie widzieliśmy, a gdzie ona jest?
Tam jest taśma. Bo tam jest ośla łączka i tam jest taśma.
Tam za tymi, za...
O, ta druga jak idą, to jest taśma.
Aha.
Więc można w tej
A, no rzeczywiście, ale zagrywa. O, to wzięliśmy kolegę, co pierwszy raz jeździ i jedzie przed nami na tym. <laughs> Stwierdzi, że da rady na orczyku.
No,
A tu jest bardziej stromo już, co?
No tu jest. No.
Ale to dalej chyba niebieska.
Tak.
Nie no, zjedziemy tutaj z kilka razy, to może już będzie umiał. Tylko boję się, że on mnie przyhamuje.
Co? Co mam?
Uchwyt nartowy.
Mam.
Ale ten wasz kolega pierwszy raz miał
Tak.
Tak, <laughs> on teraz...
stąd jechać?
Totalnie pierwszy raz.
Ej, do góry by się przydało, żeby nogi wziął tak zaraz przy zjeździe.
To lepiej było na ten dziecięcy stać.
No właśnie zastanawialiśmy się, ale nie widzieliśmy tej taśmy. Ja mówię, jest orczyk, a ja mówię, jak on pierwszy raz jedzie, to na orczyku nie pojedzie przecież.
Jest taśma z drugiej strony. I tam jest jeszcze taśma taka kryta w tunelu.
Aha. No dziękujemy za informację.
<laughs> Po fakcie.
Bo ja mówię, na orczyku to nie da rady on przecież wjechać.
To chyba niech się kolega przeżegna.
Oho, oho. Aż...
Albo na
O,
O, weź zdejmuj.
tyłku zjedzie.
no tak.
O, ty, jedzie, jedzie.
Oho, a przyhamuje?
Ty, ale on utalentowany jest, zobacz. Zjechał. Ty, NZ, pani mi powiedziała, że tam jest taka taśma na oślą górkę w razie czego. Jakbyś, ale mi się wydaje, że ty utalentowany jesteś.
Tak,
Jak tutaj dałeś radę, to na
tak, zjechał tu na luzie.
A ja mam kodę dla ciebie, tylko się pomyliłem, łyka wziąłem.
luzie będzie.
Luzik.
<laughs> A najlepsze, my się śmiejemy, no, NZ dał
Masz.
Nie, to jest jakiś syf w środku.
radę pierwszy raz, a kijek się
Jak typ, jak ty?
Tak ona wygląda, co?
wypierdzielił.
Przysięgam, skupiłem to przed chwilą, przysięgam, a serio.
NZ! NZ!
To do plecaka.
Słuchaj, obserwuj, jak inni jeżdżą i patrz, weź sobie na początek tak kijki przed siebie i będziesz sterował tak, nie, tak chwyć je o tak.
Trzymaj. Już kole?
Wiesz, że jedną i drugą ręką weź dwa kijki, o tak je chwyć, o tak. I tak będziesz zjeżdżał, sobie równowagę łapał. Tak ludzie początkujący jeżdżą.
A kogoś dziabnę.
Ja tego nie wiem.
Nie, trzymasz, patrz, tak na szeroko przed sobą i wiesz, i wtedy nikt się nie wpadnie.
Git jest kamera? Git jest kamera.
No i tak. I tak ludzie jeżdżą,
Kamera tu jest git.
Rzucisz patykami?
zginasz się na nogach i starasz się jeździć na pizzę.
Mamy dwie kole nowe, tylko nie do głównej.
Pizza, pizza i jeździsz slalomem od lewej do prawej.
Tam to włożyłaś do głównej? Nie wkładaj do głównej. Nic do głównej, tam jest odpad.
Pamiętaj, żeby ci się nie krzyżowały narty tylko, nie?
Nic nie wkładaj do głównej.
Bo one ci się będą zjeżdżać do siebie.
Blokują.
Ale ty masz mocne mięśnie, to raczej będzie git.
Ja się z panią zblokowałem, widziałeś?
Ewa, dzięki temu, że jest ten stream, to możesz być tu za darmo.
Wrócić, proszę cię. O tak.
Problemy ze mną.
A ty chyba bez kasku?
No właśnie zapomniałam kasku z samochodu.
Oho.
Serio? No to możecie się wrócić, nie?
Patrz, pęka mi tu uchwyt. Mam za gruby telefon.
One cały czas pękają. Mi też.
A jak mi wypadnie, tam przerąbane, nie?
Bardzo często. Ty, a gdzie kijek pojechał już? Gdzie jest kurwa kijek? A tam jest, dobra, jak to się jeździło. I co, zjechałeś się normalnie?
Ale stromo jest tu.
Nie, no, a może trochę.
Jest tu strasznie stromo, ja się boję tu jechać.
I bez kasku iść po gaz dla Ewy, stary. Jakby Ewa była moją dziewczyną, to mnie jej nie wpuścił na stok bez kasku, ale...
Ej, ja się boję strasznie, że NZ zrobi fryteczki i zjedzie na sam dół stopy.
Dawaj, dasz radę i od razu skręcaj.
Ała, a!
<laughs> Pamiętaj, NZ jeździ bokiem, w bok od razu skręcaj.
Pani się nie boję, a uwierz mi, umiem jeździć tak jak ty.
W razie czego w bok skręcasz.
Do przodu!
Nie jedziesz w dół, tylko w lewo i w prawo.
Do przodu!
Zobacz, jak dziewczyny jadą. Tam, w tamtą stronę jedź.
Ale tam jak nie zahamuje, ty.
No ale nie, patrz, jak będziesz w bok wjechał, to nie zjedziesz nigdy, tu jest pod górkę. Nie będziesz nigdy jechał prosto w dół. Jadę teraz zjechać i zobaczę, czy Robercik dalej będzie. Jadę do kijka i wrócę tu. Oj, w ogóle licznik prędkości. Włączę może.
Potem może pobijemy. W tamtym roku chyba z 50 na godzinę jechałem. Max. Robercik nie daje rady.
O siema. Właśnie miałem wjeżdżać już drugi raz, ale...
Idziesz go uczyć. Dojebana górka, no to jest chyba najmniejsza z tych, co tu są.
Fajna górka, taka przyjemna. Tylko mi się strasznie mini w oczach.
No, a w tych ciężko widać w goglach w ogóle.
No, dookoła nic nie widać.
Dawaj, jedziemy na górę do nich. Popchniemy Robercika od tyłu.
Ej, szczerze myślałem, że stromsza będzie.
No nie, ona w ogóle stroma nie jest.
Jest taka fajna.
Taka idealna na początek.
Cześć.
Oglądasz mnie?
No, azdus.
O.
A mnie kojarzysz?
Tak, kijek. Mogę fotę?
Jak się jeździ?
No pewnie, dawaj.
Jak się jeździ?
Dobrze.
No, snowboardzista Sigma.
Dzięki.
Długo jeździsz dzisiaj już?
Od 10?
I który najlepszy stok?
Nie wiem, na razie tu jeżdżę, bo kolejek nie ma.
Gdzie najlepiej wjechać? A co będą potem?
Nie wiem, tu przez cały dzień nie ma chyba.
Oby nie było.
Najlepiej?
No, który wyciąg najlepszy?
Nie wiem, jak tam jest teraz, jakie warunki. W sensie może być tam słabo, bo dużo ludzi, ale chyba Remiaszów to jest najdalej oddalony.
Że co, że gdzieś tutaj trzeba wjechać?
Nie, trzeba tam na lewo, daleko.
O kurde.
Ale to tymi wyciągami da się dojechać?
To musielibyście tam najpierw pojechać na ten wyciąg, co tam obok idzie.
O, Pajaloka słyszę.
Potem wspiąć się trochę na górę i albo przejechać taką czerwoną trasą dosyć stromą, albo taka jest biegowa, to tam trzeba się odpychać w snowboardzie
O, jest Patryk. Leży.
Biegowa?
mocno.
Pajalok?
Albo iść.
Kurwa, to będziemy jeździć losowo.
Siema.
Ej, ten, Ewie pomaga jakaś dziewczyna.
Czekajcie na górze, jadę.
Dobra.
A gdzie NZ?
Zostawił NZ, a tam patrz. Leży NZ.
<laughs> A, bez kitu. Wstawaj, NZ!
Dawaj! Pajalok go zostawił, pojechał.
Ej, on nawet nie odjechał kawałek jeszcze od tego.
Nie jest dobrze, niestety.
Nie jest dobrze?
Nie jest dobrze.
<laughs>
Próbujemy, idziemy na tą właśnie łączkę, ale musimy zjechać.
Tak. Trzeba na ośle koniecznie. Ale tu nie jest tak stromo, no tam myślę, że na tej oślej będzie podobnie stromo, wiesz?
No ale tam jest mniej stromo niż tu.
Wydaje mi się, że tak samo będzie.
Ale no,
Tak samo będzie, tak samo, bo spojrzy pani.
No.
Jak pani jedzie, to pani tak, ale i pani skręci i jedzie dalej, nie? I no, ciężar ciała na tej nodze to jest na dole. Bo tak inaczej to, no próbuje pani. Trzyma pani pług, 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 dobrze.
O!
Cały czas, w górę, w górę, o tak, o tak. To tej nogi pani nie puszcza do dołu, bo pani zjedzie. No i teraz w górę i jedzie pani. O, na prosto, troszeczkę, nie za mocno do dołu, tylko leciutko do dołu, nie?
Co NZ potrzebujesz, jakiej porady? Dawaj, stawaj na narty.
Już.
Oj, mogę cię za ręce wziąć i pojedziemy razem.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
I już pani robi.
Ja właśnie muszę się nauczyć to, co Ewa teraz robi, takie właśnie, bo ja boję, ja się kładę na ziemię po prostu, jak mi narty przyspieszają, nie?
No to dawaj, zrób tak. No ale to niepotrzebnie, hamujesz nartami, nie?
Ej, chyba w najstromszym miejscu się wywaliłeś tutaj.
No. Ej, a ta pani to sama pomaga, tak? Czy oni się spytaliście jej?
Tak.
Fajnie.
Znaczy nie wiem, jakby.
Dawaj, wstawaj, NZ. Pracuj, pracuj, ty jesteś Sigma.
Ja powiem, muszę chwilę odpocząć, nie? Jakby.
A czym się zmęczyłeś? Leżeniem?
Czołganiem, ja z góry się czołgałem dotąd i później zjechałem i się wywalałem.
Siema. Jak się jeździ? Elegancko. Paja! Tyran!
Patryk!
O! Ej, chodź do środka może! No tak, tam jest środek, a tutaj zimno strasznie.
Ale jak wejdziesz do środka, wyjdziesz na dwór, będzie ci zimno tutaj później, wiesz?
No ale tu jest zimno fuj.
W zestawie.
Kiełbasa, a kiełbasa 25.
Dobra cena.
24 kiełbasa. 23 kiełbasa, 24.
23 kiełbasa.
To jest dobra cena?
Kaszanka, filet.
22 złote za 24 złote za karkówkę w zestawie z frytkami Boże, z chlebkiem, musztardą i tak dalej, nie?
Spoko.
To, a ile płacisz na jarmarku?
Znaczy klepek wygląda w ten sposób.
Ale to jest jarmark, chyba to nie jest jarmark.
A jesteśmy na szczycie góry, stary.
To za 5 zł zrobię.
Zobacz, patrz.
Patrz na widok, jaką będę zjadł karkówkę.
Ale no to do środka idziemy, czy tu chcecie?
Do środka?
Ale można wejść oczywiście, my jesteśmy tutaj jednocześnie.
A...
Tu jest wejście do środka?
Tutaj.
No właśnie nie wiem, bo tamten bar to jest inny coś, tak?
Gdzie?
Ten tutaj na dole.
Ten sam.
A.
Sam.
A gdzie NZ zgubiłaś?
Oho!
O!
Oho!
Tychan, Tychan!
Oho!
Nie, nie, nie chcę się.
Oho!
On tam jakieś pompki robi.
Jak pompki robi? W kiblu?
Nie no.
No.
<laughs>
Nie no, ja wyszłam z kibla i on przed kiblem robił.
A ty byłaś pod nim wtedy, jak robił pompki?
Oho!
<laughs>
O kurwa, panie! Jak to śmiga! Ty lepiej niż Ewa już jeździsz. O jebany, widziałeś to? Widziałeś to i porównaj to z tym, co siedział na ziemi. Patera! O jebany! Wow, ej, jaki progres, Szczerze, żaden się nie spodziewał.
Przejebane z tym stopami.
Ej, ale NZ zajebiście jeździ, kurwa, co jest? Pa jak Ewa zapierdala! Ewa, w prawo, w prawo, Ewa! O kurwa!
Nic się nie stało?
Ale jebło.
Pani nie jest? Nic ci nie jest?
Jak ty żeś nie wykręciła?
Nie hamowałam.
Ewa, żyjesz? Bo generalnie to ty odwaliłaś, nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę.
O.
Nie, że...
Tu masz nartę, tam masz ten. W panią od tyłu wpadłaś.
Niebezpieczne, bo wcześniej dziecko na desce prawie wjechało.
No tak, mówię no.
Moja córka ledwo.
Chyba ty wiesz, co się dzieje, czemu ty jechałeś na krechę?
Co?
Czemu ty jechałeś na krechę?
Próbowałam wyhamować, ja nie dam rady.
Się lepiej położyć, kogoś walnąć.
No próbowałam się położyć, położyłam się.
Tak mówi, że prawie dziecko skasowałaś.
Kijek! Zgarnij ten, nartę!
Wszystko w porządku?
No, NZ się wydupcył.
Tu Ewa się w panią waliła z góry.
Człowieku.
Nie wyhamowała.
Nagrałeś to?
O, sorry.
No, nagrało się.
100 kilo 100-kilowy pocisk.
Ja nie wiem właśnie, a co ty Ewa w głowę się
Wszystko git?
Uryś coś?
walnęłaś?
Nie, ja się przewróciłam tak z całej siły spaliłam głowę.
Bo ty bez kasku też jechałaś.
No, dlatego mówiłem, że kaska.
Co się, kręci się w głowie?
NZ lepa.
Co?
Ewa eliminuje konkurencję. <laughs> Nagrałeś to. Ej, ale no tak, ale bez kasku.
Nagrałeś to? No i ja mówiłem Ewie już wcześniej, żeby szła po kask.
Stary.
Słuchaj, halo? Ja ci powiem tak, nie zbieraj, nie zbieraj, nie zbieraj tego, nie, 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 ustań proszę. Inteligentny człowiek, jak nie umie się zatrzymać, to się wcześniej wywraca.
Czekaj, zjadę to.
A nie samobójstwo, nie wolno wam robić, że a jakby to było dziecko, to zabije. Co wy sobie myślicie, że jesteście sami? Nie umiesz się zatrzymać, to dupą się wywracaj w połowie góry, a nie na sam dół.
To prawda. Na dupę siadaj.
A w ogóle nie umiesz jeździć, nie pchaj się tam, tam są ośle łączki, tam sobie jeździ, no. To nie ma w ogóle żartów, no.
I kask na głowę, bo głowę stracisz, a jeszcze kogoś zabijesz.
Bo ty komuś powiesz przepraszam, a połamiesz kogoś, no. Jeszcze żebyś krzyczała choć, uwaga.
O.
Ale widziałem,
Zbieraj narty. Dziękujemy panu.
Dziękuję.
Jeszcze tylko jedną trzeba, proszę.
<laughs>
nie zbiera się takim ludziom narty, niech sami podejdą.
Zbiera się, zbiera się. Co to znaczy, co to za ludzie, co? Inny człowiek? Zwierzę?
No instruktor tak uważa, no.
Co instruktor? On jest instruktor, tym bardziej powinien to robić.
Dziękujemy panu.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Jeszcze NZ gdzieś tam. O, NZ jedzie tu.
I to jest człowiek, a nie instruktor.
Patrz.
Nie zbieraj, nie zbieraj, no.
Masz głowę.
Sigma ziomek. Ale no, Ewa mówi, że po kask się nie wróciła, to... Ja myślałem, że ty kontrolujesz tą jazdę.
Ja też myślałem.
No to Ewa mówi, że patrz jak Ewa jedzie, a tu jeb.
Się za mocno przyspiesza, nie?
No.
No tak, stary, nie widziałeś, co to się przed chwilą wydarzyło.
Nie no. No tutaj nie wiem, czy jest klip z tego.
Ja pierdzielę, nie? Mi się dwie narty wypięły tam na górze, nie?
Dziadu Sigma, no dziadek Sigma, no. Dziadek Sigma.
No ale też mają rację, no wiesz, no.
Nie no tak, oczywiście tak, że Ewa się powinna wywrócić, ale no.
Po wysiłku trochę, patrz, ta pierwsza też.
A co się stało?
No Ewa się wywaliła w jakąś panią, na maksa jechała szybko.
O, to słabo, nie?
Generalnie to nie wiem, czy tak się rozpędzać, trzeba jeździć slalomem.
Jest klip? O kurwa, pokaż.
No ja właśnie myślę, że koło 30 jechałem i się po prostu położyłem, bo już nie byłem w
Pokaż.
No właśnie, no o tym mówię, trzeba się
stanie
Ewa, w
położyć.
dorobić, nie?
prawo, w prawo, Ewa!
I nawet jak się położyłem, to jechałem A co potem?
O kurwa, ale skosiła. Ale skosiła. Patrz.
Zajebane.
Paja, a zrobi mi ktoś fotkę?
Ewa, w prawo, w prawo, Ewa!
Pewnie już, tylko czekaj, o zobacz.
Nara.
O kurwa!
Ewa fryteczki!
Fryteczki, fryteczki.
<laughs> Ej, to tak brzmi szczerze. To będzie viral na TikToku, już to widzę.
I TKGW na czacie.
Chuj, bo się na ja.
Wszystko dobrze? Coś cię boli jeszcze?
Czekaj. Zrobisz mi fotkę?
Pewnie już.
Ale tam z góry czekaj.
Najgorzej, że Ewa kasku nie miała, a mówi, że przywaliła głową.
Czekaj, ja bym zrobił, żeby w tamtą stronę było.
Ona teraz nie powie, ona powie,
Dla mnie kask to podstawa.
Ale no, Ewa w sumie jechała rzeczywiście na frytki.
a to kręci się w głowie?
Znaczy nie na frytki, tylko na pizzę i tak nie mogła wyhamować.
No bo w bok skręcasz.
Nie parę rozwijać, no poważnie chyba, nie wiem, czy w ogóle zjedziesz stąd. Mogłam się tu skuterem zeskortować. Ja teraz nie żartuję i nie...
To drogo, aktorowi przyszła wtedy ten.
Kręci się w głowie, Ewa, czy coś?
Trochę powiedziała.
Trochę.
Ewa jest trzeźwa, po prostu nie zapanowała nad nartami.
No tak, wiesz, dawno nie jeździła, to jest normalne.
Ewa, jak masz na imię? Dobra, Ewa, jak masz nazwisko? Poważnie pytam. Ja nie masz wciąż mózgu. Jak masz nazwisko?
Przecież szyję dobrze.
No odpowiedz, bo mówisz, że ci kręci w głowie. Jak masz nazwisko?
Głowa mi boli, bo przywaliłam głową.
No to się pytam, jak masz nazwisko? Jak? Cyganowska? Powiedz głośno, Ewa. To nie są żarty, odpowiedz, jak masz nazwisko? Ile masz lat?
Gdzie mieszkasz?
Ile pokazuję palców? Poważnie się pytam, to nie są żarty, takie pytanie się odpowiada. Ile pokazuję palców? Teraz? Jest wszystko w porządku, po prostu. Bierze ludzi na litość, ale odjebała.
Myślałem, że o wagę spytasz.
Powinnaś powiedzieć przepraszam, nie? W sensie tych ludzi, nie mnie.
<laughs> Ty to jesteś Warson.
A czemu Ewa narty składa?
Nie wiem.
Ewa, chcesz zejść stąd, jak nie zjedziesz już stąd. Stąd trzeba zjechać.
Ty wiesz, co się dzieje, bo tak artami operujesz jakbyś...
Nie, no myślę, że Ewa jest w szoku, pociesz paja.
Znaczy no,
Ewę.
Powiedział, że ja biorę na litość.
każdy byłby w szoku.
No wiesz, że nie wiem, o co chodzi.
Co ty powiedziałeś?
Gdzie ty idziesz, Ewa?
No, zejdę sobie kawałek, potem zjadę.
<laughs> Jakiś jak nie zejdzie.
Dlaczego nie pojedziesz? Przecież tak to się będziesz miała, to jak to się nazywa?
Szok pourazowy.
Szok pourazowy, zjedź normalnie!
Dawaj, Ewa, weź.
Ty się pomóż jej, weź z nią zjedź.
Ewa, możesz tu przyjść normalnie i się tak nie zachowywać, bo ja z tobą nie skończyłem gadać.
Wysyłałaś.
Nie krzycz na nią, ona jest w szoku, Patryk.
No ale to co ona odwala? Idzie środkiem stoku, bez nart założonych.
No wiesz, nie możesz cały czas atakować.
Zaraz znowu ktoś ją walnie, to ona w ogóle jest po prostu, ona jest niereformowalna, ona się obraża jak dziecko i idzie. No ludzie!
No nie chodź po stoku, weź Ewa, załóż narty w miejscu.
No to są jakieś jaja, no co ona odwala, no. I a potem jest, że ja jestem, no ale jak nie być już wkurzony w pewnym momencie, jak...
Nie krzycz! Faja, nie krzycz! Przestań.
Załóż Ewa narty i do boku zjedź.
Delikatnie se. Ewę głowa chyba boli, bo się trzyma za głowę.
No właśnie tak.
Mi się wydaje, że może ją boleć, kręcić się.
No ją zobacz, ona się za głowę trzyma ciągle.
Tylko nie chcę Patrykowi powiedzieć po prostu.
Weź ją pocałuj tam w główkę. Nie no, serio.
Mi się...
Może będzie w szoku, że...
Będzie miała może na łóżko, ale raczej wątpię, żeby może
Może będzie w szoku, że ją przytulisz i pocieszysz. To dla niej szok będzie.
jak będzie się brać?
Zaraz na SOR będziemy jechać. Czemu ona bez kasku jeżdżą? Bo zostawiła w aucie i Paja jej się nie kazał wrócić. Ja powiedziałem, że ja bym swojej dziewczynie kazał się wrócić po kask. Nie wiem, czemu Paja jej nie kazał.
Ja też tak mówiłem, jak ona już widziałem, że bez kasku, to na streamie nawet to było.
Dobra, jadę do Ewki.
Boli cię głowa, Ewa, bo tak się trzymasz. Serio cię boli?
Weź.
A zjedziesz na nartach, czy nie? Czy...
No, tylko za chwilkę.
No to ale weź usiądź w miejscu, jak cię głowa boli, serio odpocznij. Nie przejmuj się Patrykiem, on też ma nerwy. Usiądź w miejscu i odpocznij, jak cię głowa boli, bo nie ma sensu, żebyś szła jeszcze, się potkniesz i tak dalej.
No. Nie chcę, Patryk powiedział, że biorę ludzi na litość, no to iść.
Nie no, nie powiedziałem tak. Nie o to mu chodziło. Serio, bo to zdrowie jest najważniejsze już. Chuj to, co się stało, ważne, nikomu się nie stało, teraz zdrowie jest najważniejsze. Jak cię głowa boli, to usiądź i odpocznij, Ewa.
Albo masz guza czy coś?
Nie.
No to nie żarty są, serio, bo jak...
No ja wiem, mi się wydaje, że ją boli ten, bo się trzyma.
No boli głowa, ona nie chce powiedzieć nam.
Żeby na Patryk nie krzyczał, mi się wydaje.
No, bo zaraz będzie, że...
Jak jesteś w szoku, to masz też.
No i jeszcze nie boli, właśnie, bo jest szok jeszcze.
Zaraz będzie, że nam powie, a Patrykowi nie powiedziała i zacznie na nią krzyczeć.
No.
Może tego się boi. No to pociesz ją, a nie!
No to weź.
No co ty, do końca.
Stary, ona nam nawet nie chciała powiedzieć, czy ją boli, czy ją boli głowa.
Zrobiła błąd, trzeba jechać z nią.
Ona pocieszuje teraz pocieszenia, Patryk.
I łzy w oczach miała.
Trzymaj mnie, pojadek.
Stary, ona jest w szoku, ona jest w szoku, potrzebuje pocieszenia.
Ja też jestem w szoku, stary.
No to pociesz ją.
Ty paja.
Bądź facetem.
Za głowę się trzyma.
Ale przecież, ale co mi pocieszyć?
Ją głowa boli.
No to ja się tylko martwię, żeby pojechała na dół, poszła, jeżeli serio boli głowa, to trzeba jechać do opieki medycznej.
No tak.
No tak.
Kumasz?
No tak.
No to musi zjechać, a nie iść z buta, bo jeszcze trochę jest kawałek, a i tworzy niebezpieczeństwo.
No ale jak...
Dasz radę zjechać, Ewa?
Patrz, tu jest luźno już.
Zaraz jedzie, ale idzie.
Ja, ale uważam, że na ziemi lepiej, żebyś posiedziała i odpoczęła niż szła.
Tam jest większa górka, teraz jest płasko.
Bo wysiłek fizyczny nic nie da.
Nie da...
Albo po...
Ona może teraz w szoku być jeszcze i mieć adrenalinę po prostu i dlatego ją nic nie boli.
Wiesz, ale też widziałeś to, nie zapieprzała też jakoś, wiesz.
I zaraz wyjdzie. No tak, no.
Nie no, szybko jechała.
Bardziej mi się wydaje, że ta osoba, która ona staranowała ją ucierpiała, nie?
No tak.
No bo ona dostała cały impact.
No ta, ona po prostu jest w szoku, że coś komuś zrobiła.
Ona jakby, ta kobieta zatrzymała ją, nie? Ewa uratowała Ewie jakby...
To prawda, no. Ona uratowała Ewę, Ewa i zrobiła winę, ale to Ewa teraz, wiesz.
Ewa by dalej poleciała i...
No dobra, no ale co mam więcej zrobić?
Ewa jest w szoku.
Co mam jej powiedzieć? Co jej powiedzieć, że nie zrobiła źle?
No, że nic się nie stało, powiedz, że nic się nie stało i że...
Ale stało się!
No nic, kurwa, pojechali, rozjechali się, no co ma nauczkę?
No nie.
Ma nauczkę, no ale ona nie wyciągnie nauczki z tego.
Ale...
No jak nie wyciął, jak ją będziesz dobijał, no to...
No znam ją. 6 lat.
Ja pierdolę.
To nie będziesz i tak dalej. Rozumiem cię. Ale stało się i się nie dostanie i tyle. Dawaj narty, zjeżdżaj na dół. Dobra, to jadę w dół. Pa!
No stary, Ewa mówiła, że coś tam, że ty jej coś powiedziałeś, dlatego ona tak się źle czuje. Że jej coś powiedziałeś, że...
A źle się czuję, bo ja coś powiedziałem.
No, nie pamiętam, coś, widzowie, szumicie, co ona mówiła. Nie pamiętam, że...
Ja powiedziałem jedno słowo, czekaj. Bierzesz na litość.
No, chyba coś takiego, tak, tak, no.
Ja nie wiem, czy tak powiedziałem, ale tak powiedziałem.
No, powiedziałeś, że bierzesz na litość, no. I ona jej za to przykro jest.
Przepraszam, że powiedziałem, że bierzesz na litość, to nieprawda!
Przecież nie słyszy. Ej, policja idzie, słyszysz?
Tak, albo karetka.
Po kogo?
Tobie zamówili już.
Nie pierdol.
Ej, serio? Nie gadaj, że widzowie zamówili.
No zobacz, jedzie, nie? Piszą jeszcze u mnie, że po Ewkę jedzie, ale to chyba troll. Kurde, jak ja mam z tego zjechać? Przecież ja się tu zabiję, zobacz, jaki problem.
Co? Nie, nie po Ewę. Albo jej nie znaleźli po prostu. Ale chyba narty zakłada akurat.
Ja tam coś tu jebie, bo tu nie widać.
Chyba Ewka założyła narty już.
Bezpiecznie tu siedzieć, nie? Nie wiem, czy jechać, czy czekać na nią.
Też nie wiem, co robimy. Dawaj, Robo, jedź powoli. To co, czekamy na nich, czy jedziemy?
Poczekajmy, NZ jest blisko, on ładnie jeździ, on się wywalił z 3 razy, ale jak idzie.
Okej. No NZ dobrze jeździ. Ewa mi się wydaje, że po tym zjeździe już nie będzie chciała jeździć.
Ewa?
No.
Mi się wydaje, że...
Albo po kask będą musieli iść. Ale wydaje mi się, że ona już nie będzie chciała zjeżdżać.
No.
Paja się wkurwi i ona w aucie będzie siedzieć.
I Paja też nie będzie chciał jeździć, bo się wkurzy.
Nie, to będzie tak, że on powie, dobra, to ja mam wyjebane i Ewa będzie w aucie jeździć i siedzieć, a my będziemy jeździć.
Ej, dobra, ale tak szczerze, gdyby nie w tą babkę wjechała, to ona by stówę osiągnęła. I by
O, tutaj.
O, i jeszcze w kogoś by się wjebała.
wiadomo, co by się stało.
Ona i tak, i tak by kogoś się wjebała. Albo w słup.
Albo w słup. I mogło się skończyć dla niej gorzej jeszcze.
To prawda, że Jua jechała tak szybko z góry, bo rozdawali tam oferty pracy?
Ewy szukają.
<laughs> Ja pierdolę, ogarnij się.
No Ewa jest tu, tak?
No.
No, po samej lewej tam jest.
Nie, bo tam była jeszcze inna ośla łączka, nie?
Czekaj, weź mogę, bo mi...
Tam ta jest ośla lista?
Tu jest tak.
Tu jest, no. Tu jest?
Tak, tu jest jedna ośla i druga tam po lewej jest.
A widzisz, ją, bo chyba na tej drugą poszła, nie? Bo oni byli na tej drugiej, nie?
Tak, tak, nie, na tamtej.
Nie, tutaj jest. A na tamtym... Ale mówili, że na tamtym to im już za ten.
Sorry, takie nietypowe pytanie. Nie macie może likwidu dla papierosa
Nie, nie.
Narkoman wszystkich będzie pytał o liquid. <laughs>
<laughs> Fajno specjalnie będzie jeździł w kółko, żeby się pytać każdego.
Jak uzależniony w potrzebie, to każdego się zapyta.
No. Ej, zastanawialiście się kiedyś, jakby ta kolejka się zerwała? Jest na to szansa?
No to wtedy wszyscy po kolei lecą.
Ale jest na to szansa, że ona się urwie?
No jest.
Co ile oni tą linę zmieniają?
Co chyba teraz to na Szczęśliwicach w Warszawie jest, dlatego nie jeżdżą, bo ta lina się już zużyła i muszą zmienić.
Muszę poszukać. O, jest Ewa. Ty, patrz! Ja pierdolę. Ale mi się odkręciło.
No.
A nie wiedziałem, na który mam ustawione. No i chuj. Zajebiście.
Przejebane.
No. Kurwa, i nie wiem, nie, ja pamiętam, że z tym pół dnia walczyłem i z czatem GPT, gdzie to powinienem mieć przykręcone, na którym miejscu. No i zajebiście.
Że mnie zostawili zamiast pomóc mi znieść narty na dół. Tak mi powiedział. I że to nie są znajomi. Tak mi powiedział. Swojego chłopa, słowa tego chłopa, serio.
To pocałuj w dupę tych wszystkich znajomych i mnie i wróć do Mielca.
Co? Ale ja mówię słowa tego chłopa, to nie są moje słowa. Co ty gadasz w ogóle? Halo?
Co to słyszałeś, powiedziałem.
Ale co? Ale to nie są moje słowa. Ja mówię, co on powiedział.
Nie, to powtarzasz, to jest brak kultury dla Azdusa, dla mnie.
Ale ja mówię, co chłop powiedział. Nie, to nie jest moje zdanie. Jesteś normalny. Dobrze, to sobie wracam.
To...
Masz, weź sobie stream, ja sobie wracam.